Kopalnia to takie miejsce pracy, gdzie nie zapomina się o tych, którzy poprzez swoją ofiarność oddali życie na stanowisku pracy. Kopalnia to również żywy organizm, który przemieszcza się i zmienia fronty pracy. Dlatego psalm, który jest umieszczony na pierwszej tablicy, mówi między innymi o ulotności pamięci ludzkiej. Nie godząc się z zapomnieniem, chcemy czcić ich pamięć w tym symbolicznym miejscu.
Uroczystości upamiętniające wybuch pierwszego powstania oraz odsłonięcie tablic pamiątkowych z nazwiskami tragicznie zmarłych górników KWK Mysłowice jest wyrazem hołdu dla ludzi, którzy oddali życie, walcząc o polskość Śląska, i tych, którzy oddali życie na stanowisku pracy, mierząc się z naturą. To synowie lub wnukowie powstańców śląskich. Dla mnie osobiście wielu z nich było przyjaciółmi, kolegami, ale również członkami mojej rodziny. Wszystkie te tragedie hartują, ale również kruszą nasze serca. Cześć ich pamięci.
Dziękuję bardzo, a obecnie odczytam Państwu akt erekcyjny, na którym później zostaną złożone podpisy przez upoważnionych gości. W dniu 16 sierpnia 2009 roku zostały odsłonięte i poświęcone przez księdza dziekana i księdza proboszcza parafii pod wezwaniem ścięcia świętego Jana Chrzciciela Rafała Ryszki tablice pamiątkowe ku czci tragicznie zmarłych górników kopalni węgla kamiennego Mysłowice w Mysłowicach, w granicach kopalni, ufundowanego przez Stowarzyszenie Ochrony Dóbr Historycznych KWK Mysłowice i Opieki nad Pomnikami Pierwszego Powstania Śląskiego. Skład zarządu stowarzyszenia: Krzysztof Urban, Józef Wojtynek, Roman Orczyk, Andrzej Sławiński, Piotr Mzyk.
Przy odsłonięciu i poświęceniu uczestniczyli Grzegorz Osyra, prezydent miasta Mysłowice, przedstawiciel marszałka województwa śląskiego, Stanisław Gajos, prezes Katowickiego Holdingu Węglowego. Darczyńcy: Józef Wojtynek, NSZZ Solidarność KWK Mysłowice, SKOK Mysłowice, ZZG w Polsce przy KWK Mysłowice, Stanisław Lasek, Andrzej Stora, Wojciech Nielipiński, Ewa Koźlik, Krzysztof Kulczyk, Andrzej Wojtyła, Józef Szuster i wielu ludzi dobrej woli. A teraz serdecznie właśnie zapraszam do złożenia podpisów na akcie erekcyjnym.
Nagrodą nieśmiertelności i chwały. Błogosław nam, którzy wspominamy ich imiona i żyjemy na tej ziemi. Spraw, abyśmy potrafili miłować naszych braci, jak Twój Syn nas umiłował. Ojcze, odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy tym, którzy przeciw nam zawinili. Przyjmij naszą modlitwę przez Jezusa Chrystusa, który do końca nas umiłował i który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków. Amen.